No zobaczcie, tak wygląda moje nowe akwarium. Będzie to gubikarium. Ładne gubiki. Młode już też są. Widzicie? Wejdą tu jeszcze otoski i kiryski. I to będzie tyle, jeżeli chodzi o to. O przez tutaj przestrzeń tą. Mam nadzieję, że tu wszystko będzie fajnie i cacy. Trochę rybki pobudziłem, bo lampę nową kupiłem taką, no i tańszą jaką może być, bo tylko tu chodzi jak wieczorem trochę doświetlić. Nic, żadna, żadna super ten. Tak to słońce będzie tu operować. Słońce, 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 jeszcze raz słońce. Gubiki eleganckie, jak widzicie. Ładne. Mm. Piękne gubiki. No i to będzie to. A sam tego się zrobi po prostu krewetkarium. I tyle. Tam się przysłoni, bo to jest filtracja tam, ale to rośliny przysłonią, tak więc nie będzie widać tego. I będzie elegancko. No to no jeszcze sobie patrzcie na te nowe akwa, które wam obiecałem i które jest. Rybole są eleganckie. Piękne. Już się wybarwia też gubiczek, widzicie? Maluszek. Samiczek jest odpowiednio. Część gdzieś się pochowała, bo powinno tu być więcej samiczek. Hmm. W dzień ładniej je widać. E, będzie wszystko elegancko. W dzień, tak. No. To tyle chciałem wam pokazać. No i oglądajcie moje filmy. Zapraszam do reszty filmów też, bo są fajne. No to na razie, cześć.